Hej, to Marcel, dzisiaj powracamy do moich filmików i dzisiaj będę malował mój pokój, mój wymarzony pokoik. Ogólnie mam tu rzeczy, tata będzie mi pomagał jak zawsze. Mój pokoik będzie w kolorze chyba turkusowym, czy takim niebieski? Turkusowy. No, będę miał tablicę, o której zawsze marzyłem mieć, więc ja nie przedłużam i co? Ja się biorę do roboty! Mam takie rękawiczki, żeby się nie pobrudzić. A dzisiaj to będzie zabawa. Dobrze? A nie. Majstersztyk. Majstersztyk. Jest.
Zaczniesz najpierw od położenia, od akrylu.
Gdzie?
<laughs>
Co ten akryl?
Chodzi o to, że ty, tak, zdejmij to.
Mam zdjąć słówka? Nie mogę.
No, kręć i
A, dobra. Rozumiem.
zobacz, i to jest akryl, to jest tak jakby tak, i będziesz musiał tutaj pistolet tak lekko naciskać.
Tu? Tak jak lekko?
No, jeszcze naciskaj, puszczaj i naciskaj, o właśnie. Mocniej, mocniej musisz.
No to co mówisz, że czyli tak jak broń?
Mocniej nacisnąć. Tak, tak. Tak jak broń.
Super.
Poczekaj. O, jest.
Działa.
No. I teraz i wzdłuż. Poczekaj. Ja będę palcem, ty naciskaj i będziemy jechać w dół. O. Naciskaj, naciskaj, naciskaj.
Dobra.
O właśnie. I te puść i jeszcze raz. Stąd. Musisz cały czas jakby naciskać. Nie, nie za szybko, nie za szybko, nie za szybko. Za szybko robisz. Wolniej. Jeszcze raz. I naciskaj, i naciskaj. I cały czas, tak, cały czas, o właśnie, o właśnie, o. I wtedy trzeba zjeżdżać, o właśnie, i trzeba zjeżdżać.
Akryl już mamy włożony. Akryl jest... O, obróciłem się gładzią, ale akryl jest do tego, żeby jakby narożniki wypełniać i żeby nie było takich dziur. Tak?
Tak, tak.
No. Mogę już malować?
Nie, teraz trzeba będzie zagruntować. Powiedziałeś o tym, że gładź, tak? Gdzie jest gładź? No ale dotknij. Widzisz, czujesz, że jest sypkie? I właśnie, żeby nie było takie sypkie, tutaj nie widać, na palcu, zdejmij rękawicę.
O, jest. Widać. Nie, ale widać.
Tak? Ja może pokażę. O. Jest gładź.
O nie, widzę swoje linie papilarne.
<laughs> I teraz musisz specjalnym, tam jest gruntem, pomalować ściany, żeby później można móc malować.
Ojej. To?
Tam, pędzelek i w tamtym wiaderku.
To?
Nie, to później.
To co?
Tamten pędzelek.
To?
Tak.
Leżąca?
No, żrąca.
Czyli?
No, czyli może wypalić ci.
Rękę?
No, dobra, maluj.
Teraz będę gruntować, ale teraz trochę się boję, jak tata mi powiedział, że może mi wyraźnie oczy.
No, bo to jest substancja żrąca. Dlatego masz okulary, no i trzeba uważać. I teraz maluj.
Ale jeżeli tu mi dotknie?
Nie, no nic się nie stanie, jak się zmyje później, ale trzeba uważać. O właśnie.
Ale widać.
Musisz w jedną nie tylko w jedną stronę, tylko ruchy góra, dół, góra, dół. O, i drugą, o właśnie. Tak. I obok. To nie, tutaj tylko raz wystarczy, żeby przejechać. Bo to nie jest malowanie, tylko to jest takie zabezpieczenie ściany.
Tu?
Tak, już wystarczy raz i dalej, żeby tylko pamiętać, w którym miejscu to już było pomalowane.
Widać.
Za dużo w jednym miejscu i jest...
To była?
No, i gładź schodzi. Trzeba raz i delikatnie.
Ale tylko tu.
Nie ruszaj, bo będziesz miał ścianę brzydką.
Już mam te ściany zagruntowane. Teraz, zanim będę malował, to jeszcze pomaluję tablicę. Znaczy, nie tablicę, znaczy pomaluję, żebym miał tablicę. Mam tu taką tablicę.
Farbę tablicową.
No, farbę tablicową i pomalujemy i będę miał tablicę. Ona oczywiście będzie musiała wyschnąć, więc jak to się otwiera?
Ale to później. Najpierw musimy zrobić... Gdzie chcesz tą tablicę? W którym miejscu?
Ja? Tu.
W tym kącie. A tutaj jak będzie ta szafa, ja bym maksymalnie dotąd zrobił.
No ja chcę na tablicy rysunki, chcę do prac domowych bawić się.
Czyli musisz mieć blisko biurka.
Nie. No tak. A biurko będzie już, znaczy tablica będzie przy biurku.
Słuchaj, zaznacz, gdzie ma być najniżej.
Najniżej.
Najniżej. I postaw kropkę. Chodzi o... No gdzieś tutaj w tym rejonie. Gdzie najniżej chcesz tablicę?
To, żeby nie było tak blisko.
No to na...
Znaczy to wiesz, tak, albo tu.
Dobra, to narysuj kropkę. Okej, narysuj kropkę. I teraz dokąd ma być ta tablica?
No jak tu będę pisał.
Czy jeszcze wyżej? Bo wiesz, musisz wziąć pod uwagę, że urośniesz.
No. No właśnie.
Czyli ja wyżej. Dotąd?
No tak, bo wiesz, też jakbym pisał. No tak, dotąd.
Odtąd? Dotąd.
Dotąd.
Taka duża tablica, żeby była?
Gdzie jest kropka? No bo tu tak to jeszcze by było miejsce.
Wiesz, co to jest za narzędzie?
Linijka.
<laughs> Linijka. Poziomica. No bo jak teraz narysować?
Tak jest w aparacie coś.
W statywie. Tak. Dobrze, teraz tak. Przyłożymy do tych dwóch kropek. Na dole i na górze.
No czyli linijka.
O właśnie. I musisz teraz... Musisz dołożyć na dole do kreski, do kropeczki. Teraz poziomica służy do tego, żeby pokazać, czy jest równo. I zobacz, tutaj musi być to powietrze po środku. Wtedy będzie... Dół sobie zostaw i górę przesuwaj.
Jest na środku. Właśnie mam narysowane miejsce na tablicę. W tym oto przełomie, dobrze mówię przełom? No po prostu w tym kwadracie będzie moja piękna tablica. Może nie, to nie jest kwadrat chyba, to jest prostokąt.
No tak pod kwadrat wyszło.
Prostokąt. Ale bardziej chyba prostokąt. Dobra, nieważne, mogę już malować?
Nie, teraz musimy okleić to, żeby...
Nie no, szybciej. Lecimy to do czasu.
Teraz trzeba okleić, żeby nie wjechać na to, rozumiesz?
To?
Ja najpierw wezmę tutaj.
A nie po tej stronie?
Nie, bo chodzi o to, żeby nie wjechać na to.
Czemu?
Rozumiesz? Tutaj będzie białe na razie. Teraz pomalujemy w turkusowy kolor resztę. A chodzi o to, żeby tutaj nie wjechać.
A.
Poczekaj.
Już mam taśmą obklejone. I teraz zobaczymy, jakie będzie miała miarę. Czy to będzie prostokąt?
Wiesz, skąd się zaczyna? O, mierzę stąd.
No, 100,
115.
115?
115. No, a teraz górę zobaczymy.
Na 118.
No, czyli kwadrat praktycznie na oko nam wyszedł. Prawie kwadrat.
Praktycznie, praktycznie. Ja nie chcę mieć białego pokoju, no bo to jest białe.
Ale słuchaj, weź ten, tylko żeby nie zamoczyć albo coś dłuższego.
Wymieszać?
Tym wymieszaj.
Teraz muszę wymieszać, no.
No, wymieszaj.
Boję się.
Czyste włożyłeś? Czyste było chyba, no.
Wow, to jest pod spodem. Ale będę miał piękny pokój. Uwielbiam takie momenty, jak jest taka mieszanka. Widzisz na patyku?
Mhm.
Ale ekstra. Czym mam wylać? Czy mam całe, wszystko wylać?
Nie, z połowy wylej. Nie jest lekkie. Musisz wyżej podnieść. Okej. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Nad tym trzymaj. Trzymaj nad tym. Niech troszeczkę zleci. Dobra, okej. Postaw.
Wow, jaki kolor piękny. Jaki ja będę miał ładny pokój. Dzisiaj to bardzo. Dajesz, dajesz, już chcę. Właśnie zapaliliśmy lampkę, która jest nad wami, bo się robi coraz ciemniej i żeby sprawdzić, czy coś będzie wszystko dobrze, to przetestujemy najpierw, ja pomaluję najpierw na tej ścianie, a jeżeli będzie wszystko ok, to pomalujemy na tej dłużej. Ja pomaluję, nie tata. Dobra, już? Z tego co wiem, to się moczyło i się malowało.
Teraz... Tak, ale ponieważ to jest pierwsze malowanie, to musisz dobrze wałek namoczyć.
Raz, dwa i trzy. Wow, ale ciężkie. Nie mogę tego przewrócić kompletnie.
Za dużo wziąłeś? No to na bok. A bo dolałeś nowej farby i dlatego tak jest.
Aha.
Weź to podstawiaj, tak.
A ja będę miał inne płytki.
Tak, ty będziesz miał inne panele. Chcesz malować? Ale zanim zaczniesz malować, zwróć uwagę, że poprawiłem jakieś nierówności gładzią. Widzisz?
Ale są tu nawet dalej.
Tak, i teraz będziesz musiał jeszcze to dotrzeć, zanim zaczniesz malować. Gąbeczka?
A widzieliście, już obczeja.
Może poczekaj, a może weźmiesz jakieś rękawiczki?
Bez ręki. Dobra, jednak nie. To, a co to?
Tym się nie przejmuj. Dobra, spróbuj najpierw to, żeby było równe tutaj, zobacz. W tym miejscu spróbuj. Jednym tym się skoncentruj, na jednej... O właśnie, no.
To jest pęknięcie. Jak widzicie, cały pokój będzie na morsko, albo na niebiesko, jak tam chcecie, albo turkusowo, ale te dwie ściany będą na biało, więc ja teraz maluję. Tylko, ojej, bo to mi się... O, przykleiło. Tutaj właśnie będą te specjalne ledy, tam jeszcze w którym kąciku może. I tu, jak widzicie, będzie mój przycisk na 100 tysięcy. Nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało. Teraz czas na najważniejsze, czyli na tablicę. Ach, jest. Ach, nie ma. Jej.
No, obok jeszcze, przekręć obok. O właśnie, i tutaj, no. A słuchaj, zobacz, tam nie włożysz się. O, pięknie. Oj, trzeba było chyba wymieszać to. <laughs> Chyba trzeba było wymieszać. No nic, wymieszamy tutaj. O, i wymieszaj, dokładnie.
To wygląda, jakbym miał czarny pokój.
<laughs> Poczekaj, żeby nie rozlać.
No to teraz chwila prawdy, no.
Już dobra, spokojnie, delikatnie.
Tu są.
To dobrze, dobrze, okej, to właśnie to zakryje.
A nie, że widzisz niebieską?
Ja wiem, ale to zakryje, to nic nie szkodzi.
Właśnie skończyliśmy wszystkie ściany i tablica nareszcie skończona. Od razu mówię, pytanko, gdy wyschnie, to dopiero zdejmiemy tą taką taśmę, to jest taśma malarska. No, będziemy musieli jeszcze pomalować dwa razy i co? Moje odcinki będą w moim nowym pokoju. Na pewno będzie, jak wygląda mój pokój. A może moi koledzy będą mieli przedpremierowo. A może nie?
A może tak. Nie wiem, ale subskrybujcie ten kanał, bierzcie ze mną na bieżąco, bo mamy odcineczki, bo dawno nie było, ale teraz się pojawiają, więc pa!